Hello, my name is Noel Thompson and I'm the manager of the Chemical and Material Innovation Laboratory at Zepter International, and I'm here today to give you a brief explanation about how the EdelWasser, Zepter's home water purification unit, works.
Cześć, nazywam się Noel Thompson i jestem menadżerem w Laboratorium Innowacji Chemicznych i Materiałowych Zepter International. Wyjaśnię dziś, jak działa urządzenie do oczyszczania wody EdelWasser firmy Zepter.
The EdelWasser consists of three filters.
EdelWasser składa się z trzech filtrów. Urządzenie jest podłączone bezpośrednio do domowego ujęcia wody za pomocą tej niebieskiej rurki tutaj.
The unit is connected directly to your home water supply, which enters through this blue pipe here.
Woda wchodzi do pierwszego z filtrów, który jest filtrem wstępnym z węglem aktywnym.
It then enters into the first of the three filters, which is an activated carbon pre-filter here. The activated carbon comes in the form of granules inside the filter, and the activated carbon absorbs chemical contaminants that are inside the drinking water.
Węgiel aktywny występuje tutaj w postaci granulek wewnątrz filtra. Pochłania on zanieczyszczenia chemiczne znajdujące się w wodzie pitnej. Są to na ogół nieorganiczne zanieczyszczenia, ale występują również organiczne, które mają szkodliwy wpływ na jakość i smak wody.
These are generally inorganic, but can also be organic and have a bad effect on the taste and health status of the water.
Filtr wstępny służy głównie do ochrony membrany odwróconej osmozy, która znajduje się tutaj.
This pre-filter chiefly exists to protect the reverse osmosis membrane, which can be found here. The reverse osmosis membrane is the heart of the system, and after water has exited the pre-filter, it goes into the reverse osmosis membrane.
Membrana odwróconej osmozy jest sercem systemu EdelWasser. Woda po opuszczeniu filtra wstępnego trafia właśnie do niej.
The reverse osmosis membrane contains a plastic membrane sheet that has pores in it that are about 1 nanometer in diameter.
Membrana osmotyczna składa się z błony, z tworzywa sztucznego pokrytej porami o średnicy około 1 nanometra.
This is a billionth of a meter, and it's so small that very few chemicals can actually pass through it.
To 1 miliardowa metra, która jest tak mała, że bardzo niewiele chemikaliów może przez nią się przedostać.
This means that it separates the water into two streams, the clean drinking water stream and the dirty wastewater stream.
Ta bariera rozdziela wodę na dwa strumienie, strumień czystej wody pitnej i strumień wody brudnej niezdatnej do picia.
The contaminants that were in the water are concentrated into the dirty wastewater stream, which exits out of the back of the machine here and goes to drain.
Zanieczyszczenia w wodzie gromadzą się w strumieniu wody brudnej, która wydostaje się z tyłu urządzenia tutaj i trafia do odpływu.
The clean drinking water, in the meantime, exits out of the reverse osmosis membrane and passes into the third of the membranes, which is another activated carbon filter which can be found here.
W tym samym czasie oczyszczona woda pitna wypływa z membrany odwróconej osmozy i przechodzi do kolejnego filtra z węglem aktywnym, znajdującego się tutaj. Jest to filtr końcowy, który pochłania resztki wszelakich substancji wydostających się przez membranę i nadaje wodzie przyjemny smak.
This is a polishing system that absorbs the last of any materials that escape through the membrane and gives the water a pleasant and clean taste.
Następnie woda trafia do zbiornika tutaj.
The water then exits out of the polishing filter and into the reservoir here. The reservoir can contain nearly 4 liters of water and is sealed to prevent the growth of any bacteria in it.
Zbiornik ma pojemność prawie 4 litrów wody, jest szczelnie zamknięty, dzięki czemu nie ma ryzyka rozwoju w nim bakterii lub patogenów. Zawiera również specjalny wkład powleczony srebrem i zeolitem.
It also contains granules of silver zeolite, in which silver ions dissociate from the material and dissolve into the water and prevent the growth of any bacteria or other harmful pathogens in the drinking water, keeping you safe.
Jony srebra wiążą się z cząsteczkami rozpuszczonymi w wodzie, zapobiegając rozwojowi bakterii lub innych patogenów w wodzie pitnej, sprawiając, że staje się ona bezpieczna do picia. Wodę ze zbiornika można dowolnie dozować według potrzeb za pomocą kranika tutaj.
And the water can then be dispensed from the reservoir whenever needed using the tap.